Rozumiem. Oto twój tekst bez zmian. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że życie ma do zaoferowania więcej niż obecnie doświadczasz, lub zastanawiałeś się, dlaczego utknąłeś w powtarzających się schematach, ten artykuł jest dla ciebie. Razem zagłębimy się w sześć poziomów świadomości. Wglądy, gdy zostaną zrozumiane, pomogą ci się przebudzić i otworzyć drzwi do zupełnie nowej rzeczywistości. Czym jest przebudzenie i dlaczego warto zwrócić uwagę na sześć poziomów świadomości? Ludzkie życie nie ogranicza się jedynie do, do powierzchownych doświadczeń, które spotykamy na co dzień. Wiele osób tkwi w znajomej rutynie: budzenie się, praca, jedzenie, odpoczynek, sen, a następnie wszystko od nowa. Są pochłonięci obowiązkami, pragnieniami i presją społeczną, nie zdając sobie sprawy, że czeka na nich głębszy wewnętrzny świat. Jednak w pewnych momentach zatrzymujemy się i zaczynamy zadawać pytania. Czy to wszystko? Dlaczego czuję się uwięziony? Dlaczego powtarzam te same błędy? Te pytania są pierwszymi sygnałami przebudzenia, punktem zwrotnym, który rozpoczyna podróż ku zrozumieniu świadomości i własnej natury. Sześć poziomów świadomości nie tylko pozwala lepiej poznać samego siebie, ale także prowadzi na ścieżkę duchowego i mentalnego wzrostu. W miarę przechodzenia przez kolejne poziomy poszerzasz swoją świadomość, zmieniasz sposób myślenia i osiągasz wewnętrzną wolność. Ta podróż nie tylko prowadzi do bardziej satysfakcjonującego życia, ale także przynosi głęboki spokój, który wykracza poza tymczasowe radości oferowane przez świat materialny. Przyjrzyjmy się tym sześciu poziomom świadomości, aby lepiej zrozumieć rozwój umysłu i ducha. Poziom jeden. Zwykła świadomość. Życie na autopilocie. Pierwszy poziom przebudzenia to zwykła świadomość, zwana także świadomością powierzchowną. To stan, w którym żyje większość ludzi na świecie. Na tym etapie życie przebiega niemal automatycznie, bez głębszej obserwacji czy refleksji nad tym, co dzieje się wewnątrz. Osoby funkcjonujące na tym poziomie rzadko zastanawiają się nad sensem życia czy własną egzystencją. Kierują nimi normy społeczne, wzorce z dzieciństwa i głęboko zakorzenione przekonania. Pracują, zarabiają pieniądze, zakładają rodziny i podążają za wartościami narzuconymi przez społeczeństwo, nie zatrzymując się, by zapytać, kim naprawdę jestem. Czego pragnę od życia? Rozumiem. Oto twój tekst bez zmian. Na tym poziomie ludzie często gonią za materialnymi celami, nie zastanawiając się nad ich głębszym znaczeniem. Reagują emocjonalnie i nawykowo, zamiast podejmować świadome decyzje. Są pod silnym wpływem mediów, norm społecznych, rodziny i znajomych. Wierzą, że szczęście pochodzi ze źródeł zewnętrznych, pieniędzy, statusu, relacji, zamiast z wewnętrznego spokoju. Utkwienie w zwykłej świadomości może prowadzić do poczucia nudy, stresu lub braku sensu.
Niektórzy osiągają sukces materialny, a mimo to czują wewnętrzną pustkę, ponieważ jeszcze nie odkryli swojej prawdziwej esencji. Dlaczego tak wielu ludzi pozostaje na tym poziomie? Istnieje kilka powodów, dla których ludzie nie przechodzą poza zwykłą świadomość. Społeczna programacja od dzieciństwa. Od najmłodszych lat uczymy się, że sukces to dobra praca, pieniądze i stabilna rodzina. System edukacji i środowisko społeczne rzadko zachęcają nas do kwestionowania natury życia czy rozwijania samodzielnego myślenia. Strach przed zmianą. Kiedy ktoś zaczyna kwestionować swoją rzeczywistość, może poczuć niepokój lub lęk. Zmiana zawsze wiąże się z niepewnością, a wielu ludzi woli pozostać w swojej strefie komfortu, nawet jeśli nie daje im ona prawdziwego szczęścia. Wpływ mediów i społeczeństwa. Codziennie jesteśmy bombardowani informacjami z telewizji, mediów społecznościowych i reklam. Te bodźce zajmują nasz umysł i utrudniają skupienie się na samopoznaniu. Życie w trybie przetrwania. Wiele osób jest tak pochłoniętych pracą, obowiązkami rodzinnymi i codziennymi zmaganiami, że nie ma czasu na refleksję czy rozwój osobisty. Jak wyjść poza ten poziom? Pierwszym krokiem do przekroczenia zwykłej świadomości jest dostrzeżenie, że istnieje coś więcej. Samo zadawanie pytań o sens życia oznacza, że zrobiłeś już pierwszy krok ku przebudzeniu. Oto kilka sposobów na rozwój świadomości. Obserwacja siebie. Zacznij zwracać uwagę na swoje myśli, emocje i działania. Czy często reagujesz automatycznie? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego robisz to, co robisz? Kwestionowanie przekonań. Wiele naszych przekonań pochodzi z otoczenia, rodziny, społeczeństwa, kultury. Zadaj sobie pytanie, czy te przekonania są naprawdę moje, czy mnie ograniczają? Czytanie i nauka. Książki z zakresu filozofii, psychologii i duchowości mogą poszerzyć Twoją perspektywę i pomóc w budowaniu głębszej świadomości. Cisza i refleksja. Znajdź czas na medytację, spacery w naturze lub po prostu siedzenie w ciszy. Odłączenie się od zewnętrznego hałasu pozwala usłyszeć własne myśli. Otaczanie się świadomymi ludźmi. Rozmowy z osobami na ścieżce rozwoju mogą być inspirujące i wspierające. Wymiana doświadczeń pomaga dostrzec rzeczy, które wcześniej umykały uwadze. Podsumowanie. Zwykła świadomość to dopiero początek podróży. Kiedy zaczynasz dostrzegać, że życie oferuje więcej, jesteś gotów na kolejny poziom – samoświadomość. Na tym etapie zaczynasz obserwować siebie, dostrzegać schematy rządzące twoim życiem i rozumieć ich źródła. Czy jesteś gotowy na kolejny krok? To dopiero początek fascynującej podróży. Jeśli chcesz, mogę przetłumaczyć kolejne poziomy świadomości.
Uzdrowienie emocjonalne. Siła wewnętrznego spokoju. Po praktykowaniu uważności nauczyłeś się obserwować swoje myśli i kontrolować uwagę. Wiesz, że nie jesteś już sterowany przez nieustanny potok myśli. Jednak nadal istnieje coś, co może silnie wpływać na twoje życie. Nieuzdrowione emocje. Negatywne emocje, takie jak gniew, strach, zranienie czy żal, mogą stać się niewidzialnym ciężarem, który hamuje twój rozwój. Mogą pojawiać się niespodziewanie i powodować, że reagujesz w sposób nieświadomy, nawet jeśli osiągnąłeś pewien poziom świadomości. Dlatego, aby naprawdę się przebudzić, musisz wejść na czwarty poziom świadomości. Uzdrowienie emocjonalne. Dlaczego potrzebujemy uzdrowienia emocjonalnego? Emocje są nieodłączną częścią życia. Przynoszą piękne doświadczenia, ale mogą także powodować cierpienie. Wiele osób uważa, że wystarczy unikać negatywnych emocji, aby osiągnąć spokój, ale to nieprawda. Nieprzepracowane emocje są tłumione i wpływają na twoje życie w subtelniejszy sposób. Tłumione emocje stają się nieświadomymi reakcjami. Jeśli nie zmierzysz się ze swoim strachem czy bólem z przeszłości, będą się one powtarzać w różnych sytuacjach. Na przykład, jeśli ktoś cię zdradził, możesz stać się nieufny w przyszłych relacjach. Nieprzepracowane emocje mogą prowadzić do stresu i chorób. Badania pokazują, że tłumione negatywne emocje przyczyniają się do problemów zdrowotnych, takich jak lęk, depresja, bezsenność czy choroby sercowo-naczyniowe. Ograniczają twój potencjał. Gdy nosisz w sobie ciężar emocjonalny, nie jesteś w stanie w pełni otworzyć się na nowe możliwości ani czerpać radości z życia. Uzdrowienie emocjonalne nie polega na eliminowaniu emocji, lecz na nauczeniu się ich rozumienia, akceptowania i uwalniania, aby odzyskać wewnętrzny spokój. Emocje, które wymagają uzdrowienia. Każdy człowiek ma swoje emocjonalne rany, ale oto niektóre z najczęstszych. Gniew i uraza. Wiele osób nosi w sobie gniew wobec przeszłych wydarzeń. Jeśli nie zostanie przepracowany, prowadzi do defensywnej postawy i skłonności do negatywnych reakcji. Strach przed porażką, odrzuceniem, samotnością czy stratą może cię ograniczać. Lęk sprawia, że unikasz konfrontacji zamiast stawić czoła problemom. Smutek i żałoba. Utrata bliskiej osoby, relacji czy marzenia może pozostawić głębokie rany. Nieprzepracowany smutek może utrzymywać się latami i odbierać radość życia. Poczucie winy i niskiej wartości. Negatywne doświadczenia mogą sprawić, że czujesz się niewystarczający. To prowadzi do samosabotażu i ogranicza twój rozwój.
Jak uzdrowić emocje? Uzdrowienie emocjonalne to proces wymagający cierpliwości, samoświadomości i gotowości do konfrontacji z samym sobą. Oto kluczowe kroki. Rozpoznanie i akceptacja emocji. Przyznaj, że czujesz ból, gniew lub strach. Zamiast je wypierać, poświęć czas na ich zrozumienie. Pamiętaj, że emocje nie są wrogami, to sygnały pomagające lepiej poznać siebie. Praktykowanie obserwacji bez oceniania. Kiedy pojawia się silna emocja, spróbuj ją obserwować zamiast jej ulegać. Zapytaj siebie, skąd pochodzi ta emocja, czy rzeczywiście dotyczy teraźniejszości, czy raczej przeszłości. Ta technika pozwala reagować spokojniej, zamiast działać pod wpływem emocji. Prowadzenie dziennika emocji. Spisywanie myśli i uczuć pomaga dostrzec powtarzające się schematy. Często samo zapisanie emocji przynosi ulgę. Praktykowanie wdzięczności i przebaczenia. Przebaczenie nie oznacza aprobaty dla tego, co się wydarzyło, lecz decyzję o uwolnieniu się od przeszłości. Codziennie dostrzegaj pozytywne aspekty swojego życia, zamiast skupiać się wyłącznie na negatywach. Dbanie o ciało i umysł. Aktywność fizyczna. Ćwiczenia uwalniają endorfiny, hormony szczęścia. Medytacja pozwala w spokoju obserwować swoje emocje i lepiej je rozumieć. Kontakt z naturą pomaga odzyskać wewnętrzną równowagę. Co się dzieje, gdy uzdrowisz emocje? Po uzdrowieniu emocjonalnym zauważysz znaczące zmiany. Przestaniesz nadmiernie reagować na drobne sytuacje. Odnajdziesz spokój nawet w obliczu wyzwań. Nie będziesz już kontrolowany przez dawne rany emocjonalne. Poczujesz większą miłość i połączenie z innymi. Gdy przekroczysz próg uzdrowienia, pojawi się nowy poziom świadomości. Zaczniesz odczuwać głębokie połączenie ze wszystkim wokół ciebie. To prowadzi do kolejnego etapu duchowego przebudzenia, stanu jedności, oneness. Czy jesteś gotowy odkryć prawdę, że nie jesteś oddzielony od wszechświata, lecz jego nieodłączną częścią? To pierwszy fragment tekstu. Jeśli chcesz, mogę przetłumaczyć resztę.